Siemano, witajcie z tej strony igoryna 609 i dzisiaj idziemy do kopalni, jak zwykle z moim kolegą.
Siema.
No właśnie, dzisiaj
Będzie codziennie.
No prawie, bo nie na wszystkich. Na przykład jak tworzyłem sobie na ostatnim odcinku nederytowe rzeczy, to jakoś...
No ale... No tak, ale ja jestem na bardzo dużo odcinkach.
No teraz się więcej odcinków z tobą pojawia, to prawda. Dobra, idziemy gdzieś bardzo daleko i będziemy szukać diaksów, bo dzisiaj idziemy do kopalni i chociaż przetestujemy dzisiaj kilof nasz, bo zbudowałem też w ogóle nowy wieżowiec. A tutaj się, o, zaczniemy tutaj jeszcze się. Wow, nie, za dużo tutaj kopałem, idę gdzie indziej. Za dużo się tutaj kopałem. Dobra. Dobra, będziemy lecieć tutaj, będziemy lecieć tutaj. Nie, nawet dalej, bo jeszcze coś znajdziemy niechcący. A to nie, to jest, to nie, tam nic nie ma, to moje stare przejście. O, tu widzę coś mamy.
Nie byliśmy.
No nie, no ja to niechcący chyba wykopałem, a nie.
Byliśmy.
No. <laughs> O ja, my to wszystko przejrzeliśmy.
Tutaj byliśmy na pewno.
My to wszystko przejrzeliśmy.
Kurczę, no. Co my za dużo?
No tak się zapowiadało.
No, nie wiem.
Dobra, ale mam inny pomysł. Ciągle można to naprawić. Dobra, lecimy tutaj. Czekajcie chwileczkę. Robię tak. Ups. No nie, bo zaraz tutaj będzie woda. Patrzcie, jak tak się... Dobra, lepiej zaczniemy gdzie indziej, bo tutaj nic nie ma. Tylko ta kopalnia.
Tylko jakieś kupy.
Dobra, o, tutaj zaczniemy.
Redstone!
No już mamy redstone pierwszy. No i ile? Co? Z jednego aż tyle? A. Dobra, lecimy. No, tak by mi się na innych survivalowych światach żelazo przydało. O nie, no serio?
Ale to nie byliśmy w tej połowie.
No raczej ja nie byłem. Bo ty nic z tego nie kapujesz.
O, już kopuję, panie Janie.
Nic nie ma, spadamy gdzie indziej.
No, spadałem stąd.
<laughs> Niechcący się w koblu zabudowałem. Ja go chciałem tylko odstawiać, bo jest niepotrzebny.
Bo to generator kobla ci to przytrafił.
Nie, tutaj się kopałem, tak.
Szefie.
Nie ma diaksów. Chociaż na tym odcinku znajdźmy jedną rudę diaksów.
Albo jednego. O, to było głupie. Tylko jeden diaks i już. Od razu nic.
Dobra, ale naszym challenge'em jest na tym odcinku mogę nagrywać całą noc i cały <laughs> dzień, ale żebym tylko diaksa znalazł. No dobra, może kłamię. O nie jest dużo tego żwiru. No dobra, lecę. Nie, nie nienawidzę tego żwiru, a wy?
Kto by lubił? Weź się z boku. Nie ma nic, żadnych.
No ja ci ile tego żelaza. Jo, Jezu, nie żelaza. Ja tutaj sobie zrobię śmietnik. Tutaj postawię pochodnie i tam wyrzucę niepotrzebne. To jest niepotrzebne, to jest niepotrzebne, to jest niepotrzebne, to jest niepotrzebne, to jest niepotrzebne. Ten andezyt jest niepotrzebny, to jest niepotrzebne, to jest niepotrzebne, to jest niepotrzebne, to jest...
Pochodnie?
Nie wywaliłem pochodni. O Jezu, ile tam jest rzeczy. I później to wszystko lawą zaleję.
Bardziej wodą. Będzie się unosić cały dzień.
No nie, zniknie w końcu. No nie ma żadnych diaksów, podkopię się niżej, może wtedy coś znajdę.
To 12 teraz kratka. Teraz są szanse na diaksy.
Tutaj tylko to gówno. No ile? No nie, ile tego redstone'a już mamy? Idealna kratka. Uuu, co my tutaj mamy?
Redstone wykop.
O, mamy lapis.
Tylko musimy lawę zabudować.
Może tam jeszcze diaksy są? O. Nie ma diaksów. O, znalazłem jakiś zakamarek, ale nie ma diaksów.
Ale weź pod tym, pod jak to się nazywa.
O nie, przecież ja mam kilof na Fortuna 3. <laughs> O, a nie, my więcej tego mieli.
Ale weź redstone wykop, bo tam mogą być diaksy!
O! No i właśnie na tym momencie mamy diamenty. Uuu. Koza... Ej, mój kolega miał rację, patrzcie. To jest jeden diament. A, to jest jeden diament.
Ale masz fortunę.
To dwa. To mamy cztery. Ludzie, my wykopaliśmy cztery diaksy z jednej rudy.
A weź za redstone'em patrz.
To, no to nie, na razie nie. No to wiadomo, że jak więcej diaksów znajdziemy, o, to nam wyleci trochę.
Gdzieś tak z 800.
<laughs> No nie, zaraz, jak na jedną rudę wypada 4 diaksy, to jakby było 8.
Ej, tam jest jeszcze lapis.
To jakby było 8 rud. Jakby było 8 rud, to wypadłoby 28 chyba diaksów.
Uuu.
8, nie nawet. O nie, gdzie ja się wykopałem?
Byśmy wrzeszczeli jak debile.
<laughs>
I przewracali jak placki. I byśmy śpiewali gacki, gacki.
Dobra, gdzie jest moje wyjście po pierwsze? O, nie chcę zginąć, nie chcę zginąć, bo wszystko mi poleci.
Po pierwsze. Nie, bo masz, nie, masz zachowaj.
Ja kiedyś nie miałem. No, a pewnie go wyłączę. A moja łopata ma wydajność 1, bo sobie ją zmieniłem, bo moja za szybko kopała. Dobra, ale challenge jest wykonana. Mamy 4 diamenty, ale znaleźliśmy jedną rudę, ale 4 diamenty. Więc super. Więc super. Nasz challenge jest wykonany, ale nie będziemy jeszcze kończyć tego odcinka, bo zaraz zobaczymy w ogóle, ile on trwa. O, 7 minut, to jeszcze kopiemy długo. Dobra, mamy jeszcze z jakieś 4 minuty, nawet więcej, 5, może 10.
20.
No nie, to wtedy <laughs> będzie ciężko. Nie, 20 nie. I tak może pochodni nam nie starczyć.
Czemu nie?
No, ale szukam diaksów, bo i tak mam już z 5 staków chyba.
A i miałam rację, że diaksów.
Mamy 4 diaksy.
No, a mówiłem, że jedną rudę.
No, jedną rudę, ale 4 diaksy, nie obliczyłeś tego. No i kolejny redstone, czyli za bardzo długo będą diaksy.
Ile levela?
Tak poza tym ile moja? O, moja zbroja się już trochę zużywa, ale... A, nie ma naprawy. Trzeba i będzie dać mending.
A to ta nederytowa, bo ja nie zwracam uwagi na to.
Mam nederytową. Dobra, wywalam niepotrzebne rzeczy. To...
Weź tego kamienia, patrz ile.
Dobra, wywalę 2 staki kamienia. Ten dirt jest niepotrzebny. To siano. Węgiel zostawię, dobra.
Diaks taki niechcący wyrzucasz.
To bym tam wskoczył i je zabrał.
No i potem miał wszystko i znów wywalał i znów wyrzucisz.
Nie, bo wtedy bym był ostrożniejszy. O nie, jak ja teraz swój kilof będę naprawiać, ludzie? O, złoto. Szkoda, że na złoto nam nie ma, że nie ma fortuny na złoto. <laughs> To by było fajne. No ile tego redstone'a tutaj może być? Ja zbieram redstone, bo...
A tam był jeszcze jeden.
Ale trudno.
Chyba. Albo mi się przewdził.
O nie, mamy już ile kamienia.
Ej, tam był redstone.
O! No widzę, widzę, widziałem. Kopię to. Bo ja zbieram redstone. Ile go w ogóle już mamy? O, <laughs> oh my god, ile to jest już redstone'a. Oh my god. Może ten żwirok ropy.
Masz rację, że jest to kropka.
Dobra, kopię też żelazo, żelazo mogę też zbierać.
Gdybym ja stworzył Minecraft, to bym nie zrobił takiego żwiru.
No,
I bym tylko przeznaczył dla dzieciaków, a dorośli wstęp wzbroniony do Minecrafta.
<laughs> ale w sumie większość osób, większość rodziców nie gra w Minecrafta.
No.
Ostatnia. O nie, ekw nam się cały zapchał. Oh my god.
To wywalisz mi.
Nie, dobra, muszę to wywalić, ten żwir. No!
Z boku kop się znów.
Dobra, myślę, że też teraz możemy już zakończyć ten odcinek.
Nara.
I myślę wam, że się wam podobało, bo znaleźliśmy 4 diaksy, ale w sumie to mało. Na razie.